Cześć kochani, witajcie, z tej strony Agata. W związku z tym, że <laughs> postanowiło nas zaszczycić słońce i nie pada i nie wieje, no to przychodzę do Was dzisiaj z takimi oznakami wiosny z mojego niewielkiego ogródka. Zapraszam Was na chwilę relaksu przy zieleni. I co? Miłego oglądania. Zobaczcie, to jest moja azalia. Azalia japonica roza chyba. Kwitnie na różowo. Już w zeszłym roku myślałam, że ją straciłam, ale ona się odbiła, bo jakoś tak w ogóle wykopałam ją w takim sensie, że no chciałam już ją po prostu wywalić, a okazało się, że tam gdzieś zaczyna jakiś korzeń iść. No i ona się odbiła i jest całkiem, całkiem sporą kępą. Róże zaczęły już puszczać i niestety zobaczcie, co już tutaj siedzi. No to jest szok. Po prostu szok. No ale tu puściło, tu puściło. A niestety mszyce też się już pojawiły. I ślimaki. Tu skimia variegata, malutka jeszcze. Lobelie zaczęły już się wybijać. Tutaj słuchajcie, ja podkładam, bo od sąsiada wychodzi nam no wszystko. Jakieś powójki, niepowójki, także no jak to się tutaj zazieleni, to nie widać, ale po prostu wciskam to. No teraz to już muszę to wymienić, ale wciskam tutaj najbardziej jak można. Tutaj druga lobelia zaczyna się już pomału wybijać. Tutaj moja ta juka ogrodowa to jest chyba, ona nie rośnie jakaś duża. O tak, juka jest czysta. Czekajcie, mam kartkę. O, zobaczcie. Także, no jeszcze u mnie nie kwitła. A to będzie jej trzeci sezon. Tutaj też się wybijają krokosmie. Mam żółte i pomarańczowe. Powojnik już zaczyna puszczać. To jest ten taki wcześnie kwitnący, bo on kwitnie kwiecień i maj. Czekajcie. O. Tak się prezentuje. Zobaczymy. Ja ogólnie zostawiam sobie te wszystkie kartki, bo O, tego nie widziałam. Nie wiem, czy mi się uda pokazać. Zobaczcie, wychodzi już pierwsza kanna. Taka dwukolorowa. Wstawię Wam zdjęcie, jak ona wygląda. Tutaj jest, nie wiem jak to się po polsku nazywa, Achillea. Do bukietów też się tego używa, między innymi dlatego i u mnie rośnie. Tutaj są te dzwoneczki. Zobaczcie, no skorupę ze ślimaków po prostu. Zaczęła się też piwonia wybijać. Piwonia jest naprawdę piękna ta. W zeszłym roku były chyba 3 kwiaty. Poza zeszłym rokiem był tylko jeden. Tutaj hortensja już ma dużo pączków. Tu mam coś takiego, słuchajcie. Nie jest to jakaś wielka kępa, no ale tam 2-3 takie kwiatostany. Nie wiem, może będzie się rozrastało jeszcze. Także to jest wsadzone sobie tutaj pomiędzy <laughs> hortensją a różą. Ta róża też już zaczęła puszczać. Zobaczcie, ile świeżutkiego przyrostu. Na tej o dziwo nie ma żadnych mszyc jeszcze, także całe, całe szczęście. Tutaj jest coś, co było bardzo duże, potem to mi przemarzło, teraz widzę, że zaczęło się troszeczkę odbijać. Takie woskowe listki. Zobaczcie. O, jak się nie pamięta jakoś do tych nazw roślin na zewnątrz, to niekoniecznie mam pamięć. No tak, człowiek chce nagrywać, pies szczeka, sąsiedzi gadają. Tutaj jest moja azalia. Zobaczcie, taka, to jest pachnąca, żółta. Bardzo ładnie pachnie, naprawdę słodko, ślicznie pachnie. No, tam dalej truskawki. <laughs> Ogólnie nie wiem, ale gdzieś te chipsy kokosowe jakoś strasznie szybko znikają z ogródka. Nie wiem, czy to ptaki wynoszą, czy to się po prostu rozkłada. O, słyszycie to? Pytanie, czy słyszycie ptaki, czy słyszycie tylko jak sąsiedzi gadają. Dobra. Porzeczki już zawiązują pączki. Tutaj jest czarna.
Agrest, zobaczcie, jak się już zazielenił fajnie. Także no dla mnie mogłoby nie być w sumie tych czarnych porzeczek, <laughs> mógłby być tylko agrest. I pokażę Wam jeszcze coś fajnego. Dajcie znać, znaczy fajnego, tak mi się wydaje, że fajnego. Dajcie znać, czy Wy to w ogóle macie. Zobaczcie. To jest mięta ananasowa, słuchajcie. <laughs> Także w zeszłym roku ją kupiliśmy i ona naprawdę pachnie ananasem. Posmak też jest taki miętowo-ananasowy. No i wariegata. Nie, no tak na <laughs> poważnie. Nie, fajna mięta. No na razie jest taka malutka, ja ją wsadziłam w doniczce i ona jest jeszcze tutaj w skrzyni wsadzona. Także była taka malutka, teraz już się trochę rozrosła. Fajna miętka. Tutaj już zaczynają być pączki. To jest taki krzewik, który kwitnie na biało, ale mi się złamała. Już teraz to już całkiem mi się złamała. Oj. No nie, już mimo szczerych chęci nie wyciągnę. Tutaj są serduszka i zobaczcie, serduszka już zaczynają się wybijać. Zobaczcie, jak zniknęło w ogóle te chipsy tutaj, ja nie wiem. O, i chwast. Uuu, brzydko. Nie ma. Dobra. Serduszka zaczynają wychodzić i ja się zastanawiam, <laughs> słuchajcie, czy one mi w tym roku zdążą zakwitnąć, czy nie, bo w zeszłym roku takie strasznie ślimaki objadły i gąsienice, że krzak urósł dość duży, ale były same patyki, także I tutaj jedna z moich ulubionych hortensji. Ona ma takie ciemne liście, kwitnie pięknie na różowo. Zobaczcie, ile ma pąków. Naprawdę. No, nic, te najbardziej takie pęknięte są. Także bardzo ładna hortensja. O, tutaj też kanny wychodzą. Dwie. Tu powinna być jeszcze jedna. Tutaj też jest taki krzewik. Też kwitnie na biało chyba takimi drobniutkimi, ale on ma fajne listki i jak tu się zrobi kępa, to to naprawdę wygląda bardzo, bardzo fajnie i tak zielono. Mur w ogóle nie prześwituje. Hortensja <laughs> jedna to jest jakaś taka najmarniejsza, chociaż, a nie, tam jest jakaś jeszcze wcześniejsza, ale zaczęła odbijać. W zeszłym roku miała takie, nie wiem do końca co to było, ale takie lepkie Kleiste, białe jakieś kulki, jakby ktoś gumę do żucia poprzyklejał. <laughs> Także no walczyłam z tym, walczyłam. Trochę tej hortensji odpadło. Znaczy odpadło, no ja odcięłam, bo była jakaś taka marna. No ale tutaj zaczyna pomału odbijać. Tutaj <laughs> zobaczcie, już objedzone przez ślimaki. No przecież to można dostać, nie powiem czego, no. Tu chyba jest, co tu jest? To były jakieś hosty chyba sadzone. Także, no i tutaj druga hortensja, też maleńka taka, ale idzie tu powolutku, idzie, także mam nadzieję, że te dwie sobie odbiją. Zobaczcie, goździk już pomalutku się rozwija. Na razie jest tylko jeden kwiat, ale jest ładny. Także nie rozmnażałam nigdy goździków, nie wiem, jak ktoś ma <laughs> jakiś patent dla mnie, to proszę dajcie znać, jak to robicie, bo wiem, że chyba się ucina tutaj te młode czubki, tak? Nie wiem. Nie wiem, kiepska w tym jestem. <laughs> Także, ale goździk jest piękny. Już jest piękny, a jeszcze się nie rozwinął. Tutaj też już te krokosmie żółte wychodzą sobie. Tu jest, słuchajcie, <laughs> storczyk ogrodowy i on u mnie w zeszłym roku też nie kwitł i teraz poobcinałam wszystkie liście, bo zostały tylko takie dosłownie same włókna, tak był wyżarty przez ślimaki. Tu jest mój rododendron, już widzę, że go zaczyna tutaj coś, jakaś rdza chyba. Także no on w zeszłym roku też był kiepski, nie kwitł, a w tym roku widzę, że ma tutaj kilka pąków i on kwitnie na różowo. Także zobaczymy, co tu wyjdzie. Tutaj się już pysznogłówki zaczynają wybijać z ziemi. Także jest ich całkiem sporo. Chwaścik. Mini hortensja <laughs> następna. Tutaj, kurczę, zapomniałam, jak to się nazywa, ale to rośnie podobnie jak hosta, tyle że ma takie srebrne liście i dosyć duże, bardzo ładnie wygląda. No i tutaj też krokosmia i tam hortensja, chyba Vanilla Fraise, tak mi się zdaje. No i tutaj jest jeszcze chwaścisko do wyrwania. I moja wisteria różowa. <laughs> Zrobiłam jej z takich kijków po prostu Tutaj podpórkę, no i też chyba muszę ją przyciąć trochę. Tutaj też takie listki, to trochę parzy, jak się dotyka, ale kwiatki są fioletowo-różowe. Na razie drobnica, muszę tu wszystkie te liście powybierać, także zobaczcie po tych wiatrach. No i co, następna hortensja. Tutaj sobie poszczepiłam takie moje, nie wiem jak to się nazywa, kwitnie podobnie do stokrotek. Kwiatki się składają na noc i rozwijają się w dzień. Bardzo ładnie to wygląda, jest zimozielone. U mnie jest w doniczce na oknie od frontu domu, no i bardzo ładna taka kaskada kwiatów i listków takich zielonych. Kolejna hortensja, <laughs> tutaj moja budowla ocieplająca ze styropianu, która też już się rozleciała po tych wiatrach. Tutaj sobie dosadziłam jakieś te rozchodniki, ale będę musiała się tego pozbyć. Orchidea moja zewnętrzna, też Wam wstawię zdjęcie, jak wygląda, jak kwitnie. No i następna hortensja, i następna hortensja. <laughs> Także tutaj bluszcz jeden. Tutaj będę musiała poucinać, może się to odbije. No, tutaj też jest trup i bluszczyk następny. I tutaj, co to jest? Takie zielone płożące. O, zobacz, tam jest nazwa. Numularia coś, <laughs> Goldie. No, także to też jest do pousuwania i to potem wiosną odbija i rośnie taka długa, długa kaskada. No i tutaj, słuchajcie, skrzynia moja, doniczki. Tutaj też ta róża. To są wszystkie stare liście, będę musiała to pousuwać, bo były takie mszyce w zeszłym roku, że po prostu tragedia, tragedia, ale ona też puszcza tutaj nowe i to jest herbaciana. No zobaczcie. O taka. <laughs> Pięknie pachnie. Naprawdę jak się przychodzi koło tego, to pięknie pachnie. No i tutaj bluszczyk z dwóch stron. Tak sobie wymyśliłam, że mi będzie szedł po tej kratce. Nie wiem tylko, czy on nie będzie tu za bardzo zawadzał dla tej róży, ale w sumie tutaj jakby te jej nogi są Są wolne, można powiedzieć, tak, bo ona nie lubi tutaj mieć za gęsto z tego, co wiem. Także no przestrzał ma tutaj przy nogach, a tył może w sumie nie wiem, może być troszeczkę zarośnięty. Skrzynia znowu do odmalowania. Tutaj jest następna hortensja i z drugiej strony idzie sobie też ten bluszczyk. On jest piękny. Ja go miałam w domu, ale niestety no u mnie to był magnes na przędziorki, a zobaczcie, przez całą zimę nic mu się kompletnie nie stało. Tamtym dwóm w tych podwieszonych pomnikach, <laughs> bożeż ty mój, pojemnikach też się nic nie stało, także poprzycinam troszeczkę, pobudzę do rośnięcia i będzie ok. Tutaj są jedne goździki, o łyżka, bo tak podważałam sobie tutaj jakiegoś chwasta, także tutaj jest goździk, hortensja, tutaj jest taka trawka, która kwitnie. To już obcięłam, zaraz Wam pokażę, <laughs> co to jest, bo druga kępa jest dużo, dużo większa, także to mam nadzieję, że tu zacznie puszczać i się odbijać, ale do tej drugiej kępy to mu jeszcze daleko. Tutaj są też następne goździki i zobaczcie, jak poobjadane. No ludzie, naprawdę. Po prostu dopiero się wiosna zaczyna, a ślimory i mszyce już tak grasują, że to jest no, nie do okiełznania po prostu. No i tu jest ta druga kępa. Zobaczcie, ona się przewiesza i kwitnie na żółto takimi kielichami. Nie wiem, czy mam jakieś zdjęcie, żeby Wam pokazać, no ale jak zakwitnie <laughs> pierwszy kwiat, to się z Wami podzielę. Pierwszy kwiat w tym sezonie oczywiście. No i tutaj następny goździk. I tu w sumie wyrwałam, bo mi to zaczęło wrastać. Także trochę tego bluszczu pousuwam. No naprawdę, zobaczcie, jak on jest piękny. Gdyby on chciał tylko w domu rosnąć i... To znaczy chciałby, ale ja nie mam dla niego takiej wilgotności powietrza <laughs> dobrej i miejsca takiego, żeby on nie był po prostu dla mnie magnesem na przędziorki. Ale jest przepiękny, przepiękny naprawdę i wcale bym nie pogardziła, gdyby sobie gdzieś zwisał z półki. No zobaczcie. Śliczny jest, naprawdę. Także kończąc tymi pięknymi listkami bluszczyku, <laughs> życzę Wam, kochani, miłego dnia, miłego wieczoru. Zależy, kiedy oglądacie. Trzymajcie się ciepło, <sighs> nie dajcie się. No i co? Czy ktoś Ci już dzisiaj mówił, że jesteś super? Ja Ci mówię. Pamiętaj. Pa!